Podobno turbo tutaj siedzi.
Ja jestem strasznie napięty, nie mogę odpowiadać.
No właśnie, bo widzę jakieś wielkie napięcie. Coś cię tam może gniecie, może tutaj trzeba troszeczkę poluzować, nie? Mhm.
Jest napięcie, walczymy o czasy i po prostu pan mnie dekoncentruje.
No i podjął. No, niestety.
On się skupia, on się skupia i tak przegra. Trzeci jest, jest wkurwiony, dlatego.
Z kim przede wszystkim rywalizujesz?
Eee, strażak, nawet junior był obok, także jest zajebiście.
Dobrze. Bo pamiętam, że zmieniałeś ciśnienie w oponach. Czy to coś dało? Powiedz.
Tak, dało, ale i tak wyciskamy z samochodu, myślę, siódme poty. I ma ciężko ze mną dzisiaj.
I z kim dzisiaj przede wszystkim rywalizujesz?
Ja mam w y, 1-6 w klasie trzech. Nikesz, Snap i ja. O czwarte miejsce rywalizujemy wszyscy.
No to mimo wszystko liczę, li, liczę na pudło z twojej strony.
I... Nie, nie, Kidmana, Kubatrona i Ursula nie przeskoczę.
Trzeba podjeżdżać.
Na,
Powodzenia.
Dzień dobry.
Słyszałem, że dobrze ci idzie dzisiaj.
No to źle słyszałeś.
Dlaczego?
Okazało się, że konkurencja jest mocna mimo braku organizatora na trasie.
To, to auto jest chyba doładowane.
Jest tak delikatnie doładowane.
To może wi- więcej, więcej trzeba dmuchać.
Bez napinki. Więcej mocy. Nie, chyba trzeba więcej się nauczyć jeździć.
To może dla Ruki zapraszamy na następnej, na następnej rundzie.
Może ten, spróbuję.
Super. Powodzenia.
Dzięki.